Jest to odcinek taki, w którym będę e, pokazywała swoje szkice i będę Wam pokazywała, jakich używam ołówków, e, z jakiej książki rysuję, z na przykład z jakich filmików e, oglądam. Więc e, ja się uczę rysować z oto takiej książki, e, Wielki kurs rysowania. Jej cena to czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. E, o, poczekajcie, jest z nami Kara, co?
Włączyłam już.
Dobra, ja nagrywam na YouTube'a i zaraz wrócę.
A, i no wiem, ale jak coś, to bardzo ładnie ci
Dobra, i będę Wam pokazywała moje rysunki, które zrobię. I teraz mam mało tych rysunków, znaczy mam bardzo dużo, ale pokażę Wam te, które zaczęłam robić z tej książki, bo mi się bardzo dużo mieści na stronie, więc gumki używam Stadlera, brudna, wiem, ale dobrze przynajmniej ściera. Używam ołówka pogrubiającego, um, który Koch jeden Nor Harbut y, tysiąc pięćset osiem B. E, moim y, y, zdaniem jest to bardzo dobry ołówek, bo do konturów jest w sam raz, a tak jeszcze to normalnie używam też Stadlera. Więc zacznę od rysunków, jak po kolei rysowałam. E, oczywiście najpierw zaczynałam od takich oto maźnięć, takich to oto jakieś... No właśnie o to tu chodziło i potem pokażę Wam obrazek, gdzie te akurat techniki mi się bardzo przydały. Na drugiej stronie już były trochę bardziej zaawansowane rzeczy. Dla mnie, może dla Was nie, na przykład między innymi to koło, które trzeba było cieniować. Z daleka to wygląda tego, ale jak już się przyjrzymy z bliska, nie jest takie śliczne, więc no to już była większa sztuka zaawansowania. Niektórych zadań tam troszeczkę pomijałam, więc e, zobaczcie, poczekajcie, czy kara jest dobra. Kara jest. E, więc ten rys- tą kartkę już odkładam. Tutaj na ćwiczenia właśnie róbcie sobie takie ćwiczenia, ściągajcie z netu, jeśli nie macie książki. No ja, jeśli chcecie się narysować, jeśli chcecie umieć rysować. Potem rysowałam to. Potem rysowałam to pudło, które myślę, że też nie jest zbyt udane. I potem jeszcze rysowałam taką butlę, która też nie jest udana. I kieliszek. Ta strona moim zdaniem w ogóle jest nieudana. I jeszcze, żebym po pokażę Wam. Tutaj ten kieliszek bym troszeczkę poprawiła po konturach, bo on jest troszeczkę za mało wyraźny. To nie potrwa długo, bo ja szybko bardzo poprawiam po konturach i...
Już. I myślę, że teraz jest bardziej wyraźny, więc okej. I następnie rysowałam już e, oto taki obrazek, gdzie już jest widoczne więcej tych oto farbek. Karolina jest z nami. Powiedz coś, Kara.
A, i jeszcze powiedz o tej, co tam miałaś na M S P, że e, to mówili o tym, o tym twoim rysunku konia.
A, no dobrze, ale jeszcze nie przeszłam do konia, więc próbowałam e, takie coś rysować i Karolina zaczęła mówić. Narysowałam takiego konia i wrzuciłam jego zdjęcie na, na movie star planet kropka p l i po prostu ludzie pisali, że to net, co nie? Potem zrobiłam zdjęcie przy komputerze tego i oni pisali wydrukowane! Boże, cys. Jeśli mi nie wierzycie,
Śmieszne jest ciebie, to się jakoś bawi.
tutaj, tutaj napisałam swoje imię i nazwisko.
Zuzia, chodź.
Yy, narysowałam serce i łapkę. Tak się nudziłam. Yy, I pokażę wam, że ja rysowałam jednak tego konia. Jeżeli mi nie wierzycie, mogę zetrzeć każdy detal i dorysować ołówkiem. Nie wiem. Akurat ładny detal starłem, <laughs> więc troszeczkę głupio mi. Jeśli e, cicho słyszycie Karolinę, to sorka, bo nie mogę podgłośnić, jest na full. E, i, i obrazek, który rysowałam dzisiaj, uważam też sama, że jest nawet ładny, jak na mój taki rysunek, który rysowałam czwarty. Jest to oto taki rysunek i uważam, że nie jest taki zły, że jest na, dość ładny, jak na moje umiejętności rysowania. I myślę, że te filmiki nie będą jakieś półgodzinowe, będą pięcio-dziesięciominutowe. Ym, I no to chyba na tyle. Pokazałam Wam, z czego uczę się rysować, co robię i w ogóle, więc do następnego odcinka. Pa!